Cześć widzowie, ja jestem WIQUSS, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to pierwszy odcinek z D S J. Jakby ktoś pytał, to jest gra o skokach narciarskich. Może nie nagrywałem wcześniej odcinków z D S J, ani w ogóle ze skoków narciarskich, ale no lubię po prostu skoki. No i dzisiaj tak pomyślałem sobie, że zagramy sobie w D S J, ale mam tu jakieś stare powtórki sobie zgrałem. Może i mam teraz wersję demo, ale chodzi o to, że po prostu mam inne konto, nie? I nie wiem czemu, ale mi się usunęło tam, tamten D S J i po prostu nie mam go, nie? Te powtórki sobie zgrałem, wiem, że tutaj piszę, że data dwa tysiące dwudziesty piąty, ale wtedy po prostu, wiecie, te, te powtórki sobie zgrałem, nie? No wiecie, pobrałem, nie? No i mam tutaj takie powtórki jak Domen Prevc, Domen Prevc V dwa, fajne coś, Lahti H, H S sto trzydzieści, Kamil Stoch, Lillehammer, Kamil Stoch, nieustany rekord, rekord Lahti WIQUŚ, to jeszcze kiedyś też się chciałem nazwać WIQUŚ, więc to jest stara ksywka. Salto po osiemdziesięciu czterech próbach, więc to jest ciekawe. Ale jeszcze przed tym zostaw łapę widzu, no bo do końca roku pięćset subów i suba właśnie też musisz zostawić, no bo tak to będę więcej dla ciebie nagrywać, yy, nie wiem, z D S J, z czego będziesz chciał, z czego napiszesz. No ale dobra, pierwsze co to D S J, Domen Prevc. No dobra, zobaczmy po prostu, jak to wygląda. Okej. Okay. Co tu będzie? Nie wiem, dlaczego to D S J, yy, wiem, dlaczego Domen Prevc to nazwałem. No zobaczcie. Jeszcze raz. Tu gdzieś to będzie. No, chyba dlatego właśnie. Dobra, zrobię... To będzie na miniaturce, na, na sto procent. Będzie to na miniaturce. No ale dobra, zobaczmy, co będzie dalej. No dobra. Idziemy do następnej. Domen Prevc V dwa. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Dobra. Też będzie Domen Prevc? O, no, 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 był, no. O, i prawie salto. No taka, taka powtórka, taka średnia, no. Fajne coś. Zobaczymy, co to jest.
Mm. Skorpion. Ej, co on tu robi? Ej, patrzcie to. On normalnie... On normalnie się... I to jest dziwne. On tak jakby tymi nartami tak jakby, wiecie, przekładał się. I jeszcze się obrócił. Co za koleś. No ale dobra, już nie wracajmy do tamtego, tylko tutaj mamy Lahti, Ryoyu Kobayashi. Okej, no zobaczmy tu. O co tu chodzi? To jakiś długi skok będzie, czy co? Nie wiem, co to za, nie wiem, co to za powtórka jest. Nawet nie wiem, o co tu chodzi. No co, no, no, skok jak skok, nie? Lillehammer teraz, H S sto czterdzieści. Karl Geiger, co? Miałem takie zapisy. Takie powtórki. Może to sobie przyspieszmy, chyba że coś się stanie. Nie, no po prostu sobie robiłem takie zapisy chyba kiedyś. Takie, wiecie, powtórki. Nieustany rekord, co to jest? Oberstdorf. No dobra, zobaczmy. Zobaczmy, o co tutaj chodzi. Na razie nic się nie dzieje. A ja wiem, co to jest za zapis. Wiem, co to jest. To było rok temu. No jak on miał to wylądować, przepraszam bardzo. Ile on tu skoczył? dwieście czterdzieści dziewięć metrów skoczył. No to niezły rekord, no. No okej, rekord Lahti WIKUŚ. O co tutaj chodzi z tym? Nie wiem, o co z tym chodzi, tak szczerze. Jakiś rekord? No ale jaki? Nie no. A, rozumiem już, chyba sto czterdzieści... Ile tam było? Jak... A, no tak, bo tu jest H S sto trzydzieści. No sto trzydzieści cztery metry, no taki zwykły rekordzik, nie? Salto po osiemdziesięciu czterech próbach, to jest ostatni zapis. Ja mam więcej tych zapisów. Jak chcecie, to mo- mogę zrobić jakieś serię z zapisów, jakie będę miał w ogóle, bo mam mo-, może ponad sto zapisów jeszcze. Ale to jak będzie tutaj dziesięć, piętnaście łapek, to zrobię kolejny film z tego. O co tu chodzi w ogóle? Nie wiem. Jakiś, jakiś salto. Dobra, może...
Dobra. Mm, No salto było, no, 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 no tak, no haha, no, haha, haha. Nie no, tak poważnie to to by było na tyle z tego filmiku. Bardzo wam dziękuję za oglądanie. No i co, no tak jak mówiłem, piętnaście łapek i będzie kolejny odcinek. Na razie ja się z wami żegnam. Cześć!